Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, a w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was Polibag trzy...
Ej, Mount, nie zrecenzujesz, tylko zrecenzujemy. Przecież wystąpiłam u ciebie na odcinku.
A no tak, dzisiaj odcinek z Kingą Syrenką, z moją siostrą czytelniczą. Dawno takiego odcinka nie było, bodajże już z rok, dlatego dzisiaj występuje u mnie moja siostra grzeczna Kinga Syrenka i będzie tutaj taki polibag trzy zero pięć osiem osiem, zawiera on pięćdziesiąt jeden elementów i jest to plac zabaw.
Mhm. Chyba dwa lata. Hej. Chyba... Tak.
Sobie taki polibag e, otworzymy i pięćdziesiąt jeden elementów w nim się znajduje.
Mount Brick teraz ten polibag otworzy i zobaczymy, co jest w środku.
Zgadza się, ja już otwieram polibag i patrzymy jego zawartość.
O.
Co o tym sądzisz, Kinga?
No, jest... No.
O, sporo klocków.
Dawno nie było ze mną odcinka, cieszycie się?
Yy, bardzo, yy, bardzo duża ilość klocków i zaraz to będzie już ułożone.
Wychodząc z założenia, że co dwie głowy to nie jedna, postanowiłam pomóc swojemu bratu.
Tak, zgadza się, Kinga bardzo mi pomogła w budowie, zbudowała figurki e, oraz kwiatka.
Tak. No. Mhm.
No to bardzo przyjemna pomoc, dzięki temu trochę szybciej to się udało zbudować i powstała nam taka konstrukcja, dwie figurki, tam jest karuzela i dzisiaj sobie to omówimy.
Tak, tak. No. Mhm. I włosy.
Omówimy sobie. Dobrze, słuchajcie, najpierw może sobie omówimy to, co o tym sądzisz? Zacznijmy od tego.
E, no tak.
No to jest to taka prosta dość konstrukcja, ale bardzo fajnie umiejscowienie tych elementów na raptem kilkunastu studach.
No.
Znalazło się tutaj dużo rzeczy. Prowizoryczna, bardzo mała fontanna, jakieś tutaj na tym podwyższeniu kwiatek, kwiatek, który układała właśnie moja siostra. Obok żaba, bardzo ciekawy jest to odlew, który jak zawsze występuje, to ja, ja się cieszę, mimo że tych żab już mam kilkanaście.
Gdzie jest A, tu.
No i drobna, tak, tutaj jest żaba, jak widzisz, no i drobna, drobna rampa, która na pewno zagości w moim Lego mieście obok tej dużej e, i na pewno tam jakieś miejsce znajdzie.
A.
Jest także lampa, bardzo, e, bardzo też prosta, z małej ilości elementów, ale gdyby był dłuższy ten maszt, to myślę, że ten słup, to myślę, że nawet by do miasta się nadała, a tak to ją sobie przerobię i także do miasta ją właśnie e, dam.
Dobra, to najpierw ja. Um, zacznijmy od karuzeli. Jest bardzo ładnie wykonana, bardzo ładne ma kolory. Tutaj jest element, co się... Dzięki temu da, da się kręcić tym. No i jak mówiłam, bardzo ładne kolory. Teraz omówmy tą dziewczynkę. E, ładne ma włosy.
W wykonaniu też ładna.
Ja jeszcze tylko powiem, dopowiem, że ma ten stary typ plecaka sprzed kilku, kilku lat, to już jest taki rzadsza rzecz.
No. Tak, tak.
Wystąpił ten plecak także w szkole z Lego City. Kinga już tą szkołę widziała u mnie w Lego Mieście, prawda? Widziałaś tą szkołę.
Tak, widziałam.
To teraz jest moja kolej. Ten chłopak tutaj na krótkich nóżkach, podobnie jak postać, którą omawiała Kinga, za, za taką jakby tutaj koszulką, koszulą w kratę jest koszulka, na której jest banan, a tutaj już Kinga pokazuje, że można mu teraz te, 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 tak, także dać włosy.
Tak. Włosy.
Ja teraz ich nie będę montował, ale wyświetla wam się w tym momencie na ekranie zdjęcie, jak wygląda ta figurka z włosami.
No.
Kolejny ten starszy plecak do kolekcji, z tego się cieszę. Ja osobiście lubię te plecaki.
Podoba ci się ten plecak, tak?
Yy, tak, to są fajne plecaki, tylko szkoda, że taki kolor mógł być jakiś żywszy na pewno.
O.
E, tak, na przykład właśnie zielony, zielona jest nasza deskorolka u tego chłopaka.
E, taki zielony, niebieski, różowy. Aha.
Zielone są ciemnozielone koła, e, a sama deska jest w kolorze takim jasnozielonym, e, takim bardzo jasnym zielonym, taki chociażby jaki wystąpił w serii e, Safari.
Mhm, piękna.
Powiem szczerze, jako zostałem, że ten, jako że dostałem ten polybag za darmo na Lego Shopie, ja jestem naprawdę zadowolony. Jest tutaj parę ciekawych elementów do wyciągnięcia z tego i dwie kolejne figurki, które mogą zagościć w, szko na szko w szkolnych ławkach, ponieważ w szkole dano nam tylko trzech uczniów, to jest zdecydowanie za mało. W ogóle tamta szkoła była trochę y, za mała, teraz tak jak Kinga mówi, y, szybka matematyka, będzie tych uczniów pięciu.
Będzie pięciu.
My już was żegnamy.
Trzy dodać dwa. Pa!
Pa!